Gościem telewizji regionalnej jest pan doktor Krzysztof Groń, wykładowca Uniwersytetu Jagiellońskiego, Wydział Dziennikarstwa i Komunikacji Społecznej, ale przede wszystkim spotykamy się, bo jest pan wielkim miłośnikiem twórczości Ignacego Bieńka i, i z tym idą różne ciekawe rzeczy, ale zaczniemy może od tego, że jest pan autorem książki Oddany sztuce.
I Komunikacji Społecznej.
Dlaczego właśnie Ignacy Bieniek tak bardzo pana inspiruje?
Na wstępie dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło i czuję się zaszczycony, że zostałem tutaj poproszony, zaproszony do tej dyskusji i rozmowy o Ignacym Bieńku. <clears throat> Dlaczegoż Ignacy Bieniek? Może wrócę do roku dziewięćdziesiątego siódmego, dziewięćdziesiątego ósmego ubiegłego stulecia, tak? tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. E, miałem tę przyjemność, że poznałem panią Jannę Kwiatkowską, która była taką właściwie główną inicjatorką em, tej całej akcji, m, która miała na celu zbieranie, zebranie materiałów archiwalnych, już wtedy materiałów e, o Ignacym Bieńku, o Ignacym Janie Bieńku. No tak się złożyło, że w tamtym okresie studiowałem w Cieszynie, Uniwersytet Śląski w Cieszynie. Pani Joanna Kwiatkowska i profesor Edmund Rosner zainspirowali mnie, poprowadzili mnie i stąd też ta taka, powiedzmy, pierwsza inspiracja i pierwsza inicjatywa. A jak to się później potoczyło? Moi drodzy Państwo, spotkanie ze wspaniałymi osobami, które no, miały kontakt z Ignacym Bieńkiem, z jego twórczością. I te osoby gościły mnie niejednokrotnie w domu, opowiadały przesympatyczne, barwne historie, które dotyczyły Ignacego Bieńka i, i, i historii y, związanych właśnie z jego życiem i twórczością. I moi drodzy Państwo, zostałem jakby w tę mm, całą wspaniałą przygodę w taki naturalny sposób włączony. Mhm. Złapałem przysłowiowego bakcyla i rozpoczęła się moja przygoda z Ignacym Bieńkiem.
Co jest takiego w jego twórczości, co właśnie tak potrafi fascynować po, po tylu latach?
Był niepokornym artystą, twórcą, projektantem. Projektantem, podkreślę jeszcze raz, projektantem, który pracował i współpracował z przemysłem w Bielsku Białej, w zakładach Velux. Ignacy Bieniek właściwie przez całe swoje życie eksperymentował. On poszukiwał nowych e, sposobów wypowiedzi twórczej. No, wiele przykładów e, można e, tychże nowatorskich sposobów jego wypowiedzi twórczej zauważyć w jego dossier.
O czym za chwilę może powiem. Ale Ignacy, tak, ale Ignacy Bieniek eksperymentując pociągał za sobą no, rzeszę osób, rzeszę ludzi, nie tylko kolekcjonerów, którzy w tamtym czasie otrzymywali bardzo często na pamiątkę jego dzieła, jego pracę, ale również osoby, które gdzieś tam z boku przyglądały się tych jego działaniom i może nie do końca w tamtym czasie były świadome, z kim mają możliwość tak przebywania.
Tak, tak, bo powiemy teraz o czymś bardzo ważnym. <laughs> Do czynienia.
Ignacy Bieniek jakby nie było funkcjonował w Polsce, działał w Polsce, żył w Polsce, tak, w czasach P R L u i na pewno było jemu o wiele, wiele trudniej.
I to jeszcze w czasach P R L. Ale właśnie musimy o tym P R L-u powiedzieć, dlatego i o tej jego współpracy z przemysłem, do której już nawiązaliśmy, bo tu właśnie jest clue właściwie tego, dlaczego się spotykamy.
Tak,
Dzięki tej współpracy powstaje w Bielsku dwie wspaniałe mozaiki przy ulicy Leszczyńskiej i przy obecnej ulicy Bystrzańskiej, która przetrwała.
tak, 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 niestety nie przetrwała.
Ta przy Leszczyńskiej nie przetrwała. Mamy tam piękne centrum handlowe.
Tak,
Ale jest szansa, że będziemy ją mogli podziwiać. Już właściwie bardziej zainteresowani mogą ją znaleźć na YouTubie.
tak.
Ale jest właśnie taki pana projekt, żeby no, stworzyć tą mozaikę, odtworzyć i, i właśnie już prace się toczą. Więc powiedzmy, jak, jak to będzie wszystko wyglądało, jak to będzie działało, bo to jest niezwykle fascynujące. Rzecz, której nie ma praktycznie już od, od ponad dziesięciu lat.
Hmm. Tak, moi drodzy Państwo, e, tak się składa szczęśliwie, że jako mm, nauczyciel akademicki, jako osoba, która prowadzi właściwie zajęcia z, z nowych mediów, nowych technologiach, czyli mówimy tutaj o grafice trzy D, zainspirowany dużo wcześniej twórczością Ignacego Bieńka, zainspirowany jego dziełami, w pewnym momencie e, wpadłem na taki pomysł, czy nie warto byłoby odtworzyć na podstawie zdjęć i materiałów archiwalnych y, mozaiki, której już niestety nie ma, mozaiki, z, która mieściła się przy ulicy Leszczyńskiej, czy nie warto byłoby odtworzyć tejże mozaiki w formie mm, trzy D, tak? Wizualizacji trzy D, wideomapingu. Na podstawie tych kilkunastu fotografii, często czarno-białych, no postarałem się tutaj w zespole, do którego należy Łukasz Schubert i e, Mateusz Sobejko, staraliśmy się i staramy się mm, odtworzyć tę mozaikę, e, po prostu ją rekonstruując przy pomocy programów do grafiki trzy D.
To, co można już zobaczyć, a jest to dopiero taka jakby chyba próba, prawda?
Tak. Tak, jest to próba.
No naprawdę robi wrażenie, więc myślę, że jeżeli cały ten projekt zostanie zrealizowany już tak do końca, to chyba rzeczywiście będzie warto to gdzieś pokazać i właśnie gdzie, gdzie to będzie można zobaczyć.
Mm. I są dwie koncepcje. Pierwsza koncepcja, gdyby Miasto udostępniło ścianę, jakiś mural jest, tak, o konkretnych wymiarach, które może nie będą w, w stricte jakby te same, takie jak wyglądała i, i mieściła się mozaika z, z ulicy Leszczyńskiej, ale może zbliżone, to może postaralibyśmy się wyeksponować ten wideomapping, tę rekonstrukcję no, w wymiarach zbliżonych do skali jeden do jeden.
A tych ścian troszkę jest. Mhm.
Przyznam, że jest to dosyć spore e, mm, działanie i w kwestii organizacyjnej, tak, przedsięwzięcie, tak, potężnej finansowej, ale tak, tak, ale, ale jest to jedna z koncepcji, ale ta koncepcja taka bliższa sercu i bardziej realna do zrealizowania, to będzie koncepcja w jakimś wnętrzu, może w mniejszej skali, ale postaramy się na, z materiałów, które zdobyłem, które no, są jakby tak bazą do rekonstrukcji, postaramy się tę mozaikę pokazać w pełni, w całości.
Przedsięwzięcie potężne, tak. Też właśnie chyba tanio by to nie, nie było, ale... Panie doktorze, bo tak, no wiemy, że jest pan pasjonatem tej twórczości, tych obrazów, w ogóle wszystkiego, co wiąże się z Ignacym Bieńkiem, ale z drugiej strony, czy no wiele dzieł gdzieś tam w historii ważnych zginęło bezpowrotnie.
Tak, tak, tak.
No jest tu możliwość odtworzenia tego, ale proszę powiedzieć, czy rzeczywiście y, warto to robić i dlaczego?
Mozaika Ignacego Bieńka jest, była i jest pewnego rodzaju symbolem. Symbolem, którym wiele osób do dnia dzisiejszego wspomina. Symbolem pracy twórczej, artysty, projektanta, ale również mozaika przedstawiała w swojej treści historię Polski. Treść mozaiki była właściwie, można powiedzieć, takim materiałem dla pokoleń, edukacyjnym, tak?
Właśnie. I chyba bardzo też charakterystyczne dla tamtych czasów, w których powstało, prawda?
Tak, tak.
Bo wtedy właściwie taki, taka twórczość, takie mozaiki no, były takim dość charakterystycznym elementem, ale jednocześnie były, miały wielkie walory artystyczne, w przeciwieństwie do tych ozdób, które dziś nieraz obserwujemy, prawda?
Zgadzam się. Mozaika Ignacego Bieńka y, to było wyzwanie dla artysty.
Wiele osób mu tam pomagało, prawda?
Pomagało, tak, tak, do którego, tak, do którego my współcześnie y, prawdopodobnie no, nie podeszlibyśmy w taki sam sposób jak Ignacy Bieniek, pasjonat, projektant, twórca.
Takich, yy, którzy nawet nie byli artystami, prawda?
On zdobywał materiały, materiały na, do wykonania tejże mozaiki, jeżdżąc po fabrykach, różnych miejscach w Polsce, zbierając odpady szkła, odpady poprzemysłowe, ceramiki, które były i stały się elementami tejże, tychże kompozycji yy, zaprojektowanych przez Ignacego Bieńka.
Ceramiki. Mamy też książkę, o której już mówiłem na początku, ale myślę, że, że ta sprawa rekonstrukcji mozaiki była na tyle ciekawa, że warto było y, o niej najpierw powiedzieć, a tutaj jest właśnie ta pozycja.
Tak, tak.
Pan autor, pan doktor Krzysztof Groń, oddany sztuce, życie i twórczość Ignacego Bieńka.
Tak.
Czy znajdziemy tu też informacje o mozaikach?
Tak, w publikacji mm, mieszczą się mm, fotografie czarno-białe. Nie mamy aż tak wielu dokumentów, które prezentują tęże mozaikę. Dotarłem do informacji, że prawdopodobnie w archiwach telewizji Katowice możliwe, że gdzieś tam te materiały z, tak, z lat sześćdziesiątych powinny się znaleźć, odnaleźć i, i można byłoby do nich dotrzeć i na pewno pomogłyby bardzo w odtworzeniu tego, co najtrudniejsze, moi drodzy Państwo, kolorystyki mozaiki.
Będą. Mhm, bo właśnie przeważnie czarno-białe, że...
Wymodelowanie, tak, wymodelowanie struktury, formy mozaiki nie jest aż tak bardzo trudne jak nadanie jej tego ducha kolorystycznego, tych blików świetnych, tej gry kolorów, które Ignacy Bieniek układał z kawałków szkła, z kawałków ceramiki, z kamieni, z betonu.
No bo na tym polegała właśnie ta je, jego artyzm, prawda, że tak.
Tak, tak. To było niesamowite. To było potężne wyzwanie. To było wyzwanie jak na jednego człowieka, którego prawdopodobnie w dniu dzisiejszym no, nie podjąłby się.
Nikt.
Można tak powiedzieć.
Życzę w takim razie, żeby ten projekt się powiódł, no i żebyśmy mogli tą mozaikę gdzieś zobaczyć, czyli żeby po, po, powiódł się też ten, ta druga część tego projektu, czyli żeby było ją mo- można gdzieś wyeksponować.
Tak. Tak. Miejmy nadzieję, że, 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 że nie zabraknie i zapału, i siły, i chęci, i kolejne pokolenia będą sięgały do twórczości Ignacego Bieńka.
Będą mogły zobaczyć to nie tylko na czarno-białych zdjęciach, ale w kolorowym mapingu, jak to się mówi.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Zgadzam się.
Dziękuję serdecznie za to spotkanie i za tę rozmowę i jeszcze raz życzę udanych, udanego przedsięwzięcia.
Również. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Państwu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.